Niektórzy mieszkańcy naszego miasta uważają, że w naszym mieście się nic nie dzieje. My uważamy w sektorze coś zupełnie innego. Jest cała masa świetnych organizacji, które działają na terenie naszego miasta i dają naszym mieszkańcom ciekawe działania po prostu. Właśnie idziemy do jednej takiej organizacji porozmawiać z przedstawicielem, z prezesem Stowarzyszenia Synergia, osobą, którą uważamy, że jest osobą społecznie nadaktywną, czyli taką, która kreuje działania w naszym mieście.
Osoba nadaktywna to jest ktoś taki, kto można powiedzieć jest kreatorem tego życia społecznego. Tak, osoba aktywna bierze udział w tym życiu społecznym, natomiast osoba nadaktywna, można powiedzieć, że to życie kreuje, tworzy. Synergia, tak jak sama nazwa wskazuje, tak, oznacza razem możemy więcej. Tego się trzymamy, tak? 2 plus 2 równa się 5, a nie 4. Czyli wierzymy, że po prostu pojedyncze czynniki składające się na konkretny cel mogą dać razem więcej niż byśmy mieli działać osobno. No i zgodnie właśnie z tą naszą zasadą staramy się realizować różnego rodzaju działania i projekty na rzecz lokalnych społeczności, a także i całego regionu zachodniopomorskiego. Prowadzimy między innymi prelekcje w szkołach, pogadanki w szkołach, tak, dla uczniów, dla rodziców, dla rad pedagogicznych, z kształtowania kompetencji społecznych u uczniów, a także kształtowania ich orientacji zawodowej, takiej ścieżki stricte edukacyjnej. Stowarzyszenie Synergia jest między innymi członkiem partnerstwa lokalnego na rzecz rozwoju poradnictwa edukacyjno-zawodowego województwa zachodniopomorskiego, które zostało zainicjowane przez Wojewódzki Urząd Pracy. I razem właśnie między innymi z Wojewódzkim Urzędem Pracy staramy się też wdrażać pewne zajęcia z orientacji zawodowej w szkołach. To jest taki pomysł, który wziął się, można powiedzieć, z idei dwóch organizacji. To jest Stowarzyszenie Synergia jako lider tego partnerstwa i Stowarzyszenie Educare jako partner, który także razem z nami współprowadzi tę poradnię obywatelską, założył tą poradnię obywatelską. W ramach poradni obywatelskiej świadczymy różnego rodzaju bezpłatne oczywiście usługi fachowców, tak? To są prawnicy, to są psychologowie, to są doradcy zawodowi, doradcy społeczni, to są pracownicy socjalni, terapeuta rodzinny między innymi, specjaliści do spraw przeciwdziałania uzależnieniom i patologiom społecznym. Także to spektrum jest tak naprawdę bardzo ogromne. No i tak naprawdę fachowców tylu i ile problemów.
W zeszłym roku, to jest w 2014, rozpoczęliśmy pierwszą edycję tego konkursu. Konkurs udał się pod patronatem m.in. prezydenta miasta, Wojewódzkiego Powiatowego Urzędu Pracy w Szczecinie. Konkurs bardzo fajny, bardzo fajna inicjatywa tak naprawdę, w której udział w pierwszej edycji brali udział uczniowie szczecińskich szkół podstawowych i gimnazjalnych. Każda szkoła przez nas została zaproszona do udziału w konkursie, otrzymała plakaty promocyjne. Staraliśmy zrobić jak maksymalnie, jak największą reklamę po to, aby jak najwięcej dzieciaków mogło w tym konkursie wziąć udział. Celem konkursu było takie pobudzenie w tej młodzieży takich postaw przedsiębiorczych, pomyślenie o tym, kim chciałbym być w przyszłości. W pierwszej edycji wpłynęło do nas około 250 prac, w drugiej edycji, to jest obecnie, która trwa jeszcze, prac wpłynęło około 76-80. Wynika to z tego, że w tym roku udział biorą tylko i wyłącznie uczniowie gimnazjum. Konkurs bardzo fajny, wszystkie prace możecie zobaczyć na naszej stronie internetowej, to jest www.synergia.szczecin.pl, w zakładce Galeria, konkurs plastyczny Jak dorosły zostanę 2014. Z 2015 roku jeszcze prac nie ma, ale myślę, że niebawem także zostaną umieszczone. Inna sprawa z poradni obywatelskiej, myślnego klienta, który był mieszkańcem domu pomocy społecznej, no i który był bardzo zadłużony. Sprawa rodzinna. No i klient starał się o ogłoszenie upadłości konsumenckiej, no i dzięki nam tą upadłość konsumencką udało mu się ogłosić. To jest bardzo trudne. No i tak naprawdę można powiedzieć, że klient zaczął nowe życie.
Właśnie skończyliśmy rozmowę z Bartkiem Rogojszą, osobą społecznie nadaktywną. Mam nadzieję, że tak naprawdę udało się uzyskać jakieś informacje o tej organizacji, o tym, co robią, ale jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej o Stowarzyszeniu Synergia i o ich działaniach, zapraszam na stronę internetową www.synergia.szczecin.pl.
Odkryj na dobre Szczecin. Szczecin Floating Garden.